Witajcie serdecznie na naszym kanale, z tej strony Marecki. Zapraszam Was dzisiaj na unboxing jeszcze świeżutkiej paczki z Japonii, paczki od naszego ulubionego sprzedawcy, czyli Pawła Made in Japan. No paczka, na którą czekam już ponad pół roku, znaczy na jeden ze sprzętów, który jest w tej paczce, czekam już ponad pół roku. Sprzęt, który wyrwałem za niesamowicie dobre pieniądze, który spłacałem przez kilka miesięcy. Cena była dobra, gdyż sprzęt był zepsuty. Jechał najpierw z Japonii do Tarnowa, później z Tarnowa na naprawę do Gdańska, później z Gdańska dopiero płynął do mnie. Cały proces trwał niesamowicie długo. Koniec końców udało się go ogarnąć i no Paweł, jeszcze raz wielkie dzięki. Ponoć jest tu jeszcze coś w paczce dodatkowo poza tymi rzeczami, znaczy poza tą jedną rzeczą, której się tutaj spodziewam. Paweł mówił, że jest tu jeszcze w środku jakaś niespodzianka. Ciekawy jestem, co to za niespodzianka, więc weźmy się za unboxing. Tak ta paczka przedstawia się, jest całkiem sporych rozmiarów. Widać, że zapakowana dość solidnie, tutaj wzmocnione boki, więc myślę, że z tym nie będzie akurat problemu, tak jak było ostatnio. Nie wiem, czy pamiętacie ostatnią paczkę, która przyszła z taką dość dużą dziurą z boku. Tutaj widzę, że ta paczka już wygląda solidnie, jest lepiej spakowana od tej poprzedniej, więc myślę, że tym razem będzie ok. Dobra, weźmy się za unboxing. Dobra, jesteśmy w środku. Zobaczmy, co my tutaj mamy. No, spakowane jest to po mistrzowsku. Czekajcie, tutaj same bąble napchane. O, tutaj jest coś. Dobra, to sobie zostawimy na potem. Tutaj same... Nie, tu jeszcze też coś jest. O, tu jest płyta. Dobra. Co tu? O, bez kitu, najlepszy sprzedawca roku. Zobaczcie, sprzedawca po prostu idealny. Zobaczcie, który inny sprzedawca wysyła luksusową mielonkę. O, po prostu mistrz. No nie jest to konserwa turystyczna, ale wiem, o co chodzi. No jesteśmy bardzo blisko. <laughs> O, panowie. <laughs> Nie, no nie wierzę. Paweł, no Ty wiesz, jak wzbudzić uśmiech na mojej twarzy. Dobra, patrzymy, co jest dalej. Zobaczcie, ale ja tu widzę, nie, tu jest więcej mielonki. O, Jesus. Powiem, o, to jeszcze tyrolska, zobaczcie, tyrolska konserwa. O, masakra. Ja tutaj czekam na retro paczuszkę, a tu po prostu takie rzeczy. Czekaj, jeszcze jedna jest. Ta, jeszcze jedna puszeczka. O, Jesus, zobaczcie, lunch meat. I to jest co? Tak. No, to tego to nie jadłem akurat. Tego to nie jadłem. Ojej, święta. Widzę, że święta zaczynają się dzisiaj wcześniej. Tak, w tym roku, nie dzisiaj, w tym roku, zobaczcie. Zobaczcie, jak to się... Reszta paczki myślę, że już jest mniej ważna. Jak takie tutaj rarytaski wpadają. Szok. Dobra, zobaczmy, co jest dalej. Jak widzicie, no na razie paczka zapowiada się grubo. Mam nadzieję, że nie tylko. Że poza jedzeniem tu jeszcze coś znajdę. Nie, no tu już widzę, że coś jest. Ja już nawet wiem, co to jest. Już widzę po napisach. Ja te pudełka znam, dobra. No i tu możecie zobaczyć sprzęcika. Już pewnie wiecie, o co chodzi. Czekajcie. Dajcie chwilę, ja wyjmę to tylko z tego pudełka i lecimy dalej. Dobra, trzymajcie się teraz mocno, bo mi aż słabo jest. No, czekajcie, przeżyjmy to razem. Zobaczcie, jest komplecik w pudełeczku, tak jak mówiłem, no cena była naprawdę taka, że no nie dało się po prostu w tej cenie tego nie wziąć. No niestety, no nie mogę wam podać, jaka była tego cena, ale no nie jesteście w stanie w takiej cenie. Ja nie byłem sam w stanie dorwać, bo na początku to próbowałem szukać drogą eBaya, jakichś różnych aukcji i tak dalej swojego czasu, ale nie, tam ja nie jestem w stanie wyłożyć takich pieniędzy. Tutaj udało się sprzęt zepsuty, no ale udało się go na szczęście ogarnąć. Jest tutaj komplecik Sharp X6800. Dobra, zajrzyjmy do środka. Słuchajcie, gdzie to się, tutaj się to otwiera? Słuchajcie, bo tu w ogóle ta paczka jest jakoś tak dziwnie spakowana. O, aha, tak. Tak, dobra, widzicie, no ja nie wiem. Dobra, zobaczcie. Zobaczcie, jest tutaj klawiaturka. A jeszcze zanim do tego przyjdziemy, to widzę, że jest tu jeszcze jedna rzecz, na którą właśnie czekałem. Są to prototypowe karty do FM Townsa. Zobaczcie, którego sobie... Ale jak to oglądacie, to możliwe, że już testowaliśmy go, albo dopiero go będziemy testować, więc są to karty, które wysłał mi Larek do testów. Tutaj jest jeden układ przycisków, tu jest drugi układ przycisków. Przetestujemy, na którym gra się lepiej i czy to w ogóle działa, bo Larek nie ma żadnego FM Townsa czy Martiego, żeby to potestować, więc poprosiłem go, żeby to do mnie przesłał. Ja to szybko potestuję jak trzeba, znaczy szybko, no dokładnie to potestujemy jak trzeba i No i super. I będziemy mieli najlepszy kontroler do FM Townsa, bo jak wiecie, no przy FM Townsie w ogóle nikt nie pomyślał o arcade sticku. Jest jedna możliwa przejściówka, która jest dokładana do Street Fightera, który wyszedł na Sharpa. I on w środku ma przejściówkę i ta przejściówka działa razem właśnie z FM Townsem i no tylko dodatkowo jeszcze z arcade sticka trzeba też około 200 funtów dać, czy 150, więc to jest już w ogóle masakra, więc Larek, wielkie dzięki, mega, po prostu mega. Zobaczcie, FM Towns Marty, super. Dobra, czekajcie, tu jeszcze coś jest. Co to jest? Och. <laughs> Zobaczcie, zasilacz, o którym gadałem, który kiedyś miałem, gdzieś go przesiałem. No to wielkie dzięki, wielkie dzięki, Paweł. Gruba niespodzianka, Dream PSU. Zobaczcie, ja prawie to jeszcze raz kupiłem, a tutaj Pawełek mi to ogarnął. Nie no, szacun, szacun. Paweł, wielkie dzięki. Zaraz też zobaczymy, co tutaj jest. Tutaj jest Dream PSU, to jest instrukcja. No i teraz tak, no, gwóźdź programu, czyli Sharpik. Tutaj oryginalna klawiatura do Sharpa. W dość dobrym stanie, choć widać, że jest delikatnie, że ma na sobie taki nalot, ale w tym kolorze i tak tego praktycznie na żywo nie widać. Zobaczcie. No jest szara. Czyli komputer też będzie szary, bo są wersje czarne i szare. Dobra. Zobaczymy, czy tutaj wtyczka też w porządku. Ta nie jest nic poprzecierane, nic poprzecinane. Jednak no Japończycy dbają o swoje sprzęciki. Dobra, wiecie co? Wyjmiemy najpierw tą klawiaturę. Wyjmiemy ten górny steropian. Dobra, tutaj jest gra. Ja nie wiem, czy ona była częścią zestawu, czy Paweł dołożył. Tu jest Super Hang On na Sharpa. No gry na Sharpa są dość drogie, więc... A co tu nówka sztuka? To jeszcze chyba nie otwierane. Zobaczcie, nówka sztuka. Jeszcze plomba jest nieotwierana. Ale jaja. No, znana z arcade gra od Segi. Tutaj widać, że obsługuje dodatkowo ten moduł MIDI, który można do Sharpa założyć, który no też kosztuje sporo pieniędzy, więc na razie go sobie raczej odpuścimy. Dobra, więc super, już jest jakaś gra na początek. No i sam komputer. Dobra. Tutaj z tego co wiem, to jeszcze miał być Gotek w tym komputerze, ale ja tu żadnego Goteka nie widzę. Może jest w tamtych pudełkach. Wiecie co? Dajcie chwilę, ja to będę musiał, ja jedną ręką tego nie wyjmę. Dobra, więc tak to się właśnie prezentuje. Tutaj Sharpik X6800. Zobaczcie, jak ta bestia pięknie wygląda.
W zadbanym stanie. On był bardzo ładny, tylko że niesprawny był. Przeszedł naprawę, recap. Tutaj są trzy płyty do zrecapowania. Trwało to też strasznie długo. Nie widzę myszki. Wydawało mi się, że umawialiśmy się z Pawłem na komplet. Jest klawiatura. Nie wiem, czy myszka powinna być w zestawie. Z tego, co tutaj widzę, jest komputer i klawiatura, a myszka... Nie wiem, czy myszka jest. Nie wiem, czy myszka nam się w ogóle przyda. Tu widzę tylko slot na joystick. Jeden slot na joystick. Nie, tutaj też jest keyboard, mouse. Jest slot na myszkę też. Czyli myszki nie mamy. Myszkę trzeba będzie skombinować, chyba że jeszcze gdzieś jest poukrywana. To zaraz zobaczymy. Zobaczcie, tutaj są jeszcze dwa gniazda na rozszerzenie, ale to już przerobimy sobie w kolejnym odcinku, gdzie będziemy sobie robić pierwsze wrażenia z tego Sharpa. Więc tak to się zapowiada. No, tej chyba spróbuję jako pierwszej, ale będzie smaczek. O, masakra. Dobra, są mi tutaj karty. Aha, właśnie, bo jeszcze mamy przecież to. Mamy tutaj jeszcze do rozpakowania. Tutaj widzę, że są gry. Tu akurat będę musiał Pawła dopytać, o co chodzi z tymi grami. Czy on mi te gry pożycza, czy co jest z tymi grami, czy to jest jakiś prezencik, czy ja mam mu coś innego za to wysłać. Dobra, tego się jeszcze dowiemy. Zobaczcie, tu mamy Ajax. Tak się przedstawiają te gry. To jest na raz, dwa, na trzech dyskietkach. Jakaś strzelanka od Konami. Dobra, więc to może mi Paweł wysłał na początek, żebym sobie poogrywał. Strzelanka 2D, nie wiem, ja tego tytułu nie bardzo kojarzę, ten tytuł. Tu trochę to wygląda jak Afterburner, zobaczcie. A tu nie, co to są jakieś dwie różne gry? Aha, są 2D Stage i 3D Stage. A, czyli zobaczcie, gra podzielona na... Proszę bardzo, coś od Konami, Ajax. Pewnie coś z automatów, trzy dyskietki. No zobaczymy. No dobra, no to mamy kolejną grę. Kolejną grę na Sharpika. Tutaj ja jedną grę zamawiałem, gdzie jest przejściówka. Tutaj mam R-Type'a. Zobaczcie, no to jest sztos akurat. To odpalaliśmy na zlocie i kapitalna wersja tutaj, jeśli chodzi o szmupy, to Sharp nie zawodzi. On jest stworzony do takich gierek. Więc dobra, tutaj jest R-Type. Kolejna. Damy sobie naprzód, bo to najfajniejszy tytuł na razie. Dobra, i gra, o którą prosiłem Pawła, to akurat za to jeszcze będę musiał zapłacić. Jeszcze nie zapłaciłem, zobaczcie. Street Fighter 2. Zobaczcie, jak to się pięknie przedstawia.
No właśnie, żeby uruchomić tą grę, potrzebujemy Sharpa pierwsze, to potrzebujemy jeden z takich arcade sticków, jak chcemy sobie normalnie pograć, ale na szczęście mamy larkowego J-Carta, który na karcie od MSX-a on normalnie ogarnia, tylko że pewnie nie ogarnia 6 przycisków. Tutaj w środku powinien być adapter, na którym mi zależało do Martiego. On również działa z Sharpem. Już sobie zobaczymy, co to za edycja jest. Zobaczcie, tutaj jest wszystko. O, właśnie, o ten adapter mi chodziło. Capcom Power Stick adapter to jest do X6000 i do Townsa. No i oczywiście do Martiego. Evem Towns i Marty, bo to jest ten sam standard. Super. Tu są ustawienie pamięci RAM 2 w Sharp bez tytułu wpisać. Aha, tu już mi Paweł opisał co i jak. Jak to uruchamiać. Zobaczcie. Street Fighter na Sharpika. Oj, będziemy w tą grę łotać. No właśnie, i dodatkowo ten Sharp jest rozbudowany jeszcze o dodatkową pamięć, bo normalnie ta wersja ma 1 mega RAMu. Nie wszystkie gry pójdą, na przykład żeby odpalić Final Fight, czy żeby odpalić takiego Street Fightera, potrzebujemy minimum 2 mega RAMu. Ten Sharp już w tej chwili ma 5 mega RAMu, bo jest rozbudowany o dodatkową kość 4-megową. Więc w tej chwili już pogramy na wszystkie gry, we wszystkie gry, które ukazały się na Sharpa. Przynajmniej tak mi się wydaje. Nie widziałem gry, która wymaga więcej niż 4 mega. Tutaj karta rejestracyjna. Street Fighter. No sam ten Street Fighterek mnie strasznie cieszy i to jest właśnie ten adapter Capcomu, żeby można sobie podpiąć arcade stick. Super, no tylko w tej chwili jeszcze trzeba będzie zdobyć odpowiedni arcade stick i wpiąć się tutaj w tą przejściówkę. Dobra. Super. Pawle, wielkie dzięki, jesteś mistrzem. Jak widzicie, jak sobie coś zamówicie, na niektóre rzeczy trzeba naprawdę się długo naczekać, ale Paweł jest praktycznie w stanie ogarnąć wam wszystko, więc szukacie czegoś, nie możecie sobie sami z tym poradzić lub przeraża was cena z eBaya, no to polecam się odezwać do Pawła. Paweł na pewno się tutaj zakręci wokół tematu i będzie wam w stanie znaleźć coś lepszego. No dobra, zobaczcie. I w tej chwili tak. Czekajcie, bo tutaj mi się to wszystko porozwalało. O, damy to sobie tutaj.
Może tego Ajaxa tutaj i Hang Ona też. O, tak to sobie damy. Tutaj Street Fighterek i R-Type'ik. Dobra. No i tak się przedstawia dzisiejsza paczuszka. Paweł, jeszcze raz serdeczne dzięki. No to jest właśnie coś, co zakończy w wspaniały sposób ten rok 2024. No mega, mega, naprawdę cieszę się nareszcie w kolekcji. Jeden z takich złotych grali. No nie jest to Amiga 4000 jak dla mnie, ale komp, którego też, no, którego chciałem mieć na pewno w kolekcji, którym chciałem się zająć na live'ach. Chcieliśmy sobie polajwować, chcieliśmy Wam go pokazać, przedstawić, sami dowiedzieć się czegoś więcej o nim, ograć bibliotekę gier. Super, naprawdę. No i tak właśnie przedstawiała się moja paczuszka. Czas się pożegnać. Wielkie dzięki za obejrzenie tego materiału. No i do zobaczenia w następnych. Trzymajcie się. Hej!